Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 56. Upadek Babilonu. Szósta plaga jest aluzją do upadku starożytnego Babilonu. Miasto było uważane za nie do zdobycia. Nagromadzone zapasy żywności starczyłyby na dziesiątki lat, a Eufrat dostarczał świeżej wody, pozwalając na uprawę pól wewnątrz murów. Mimo to Babilon upadł w ciągu jednej godziny. Jak do tego doszło? Tej nocy babiloński król Baltazar wyprawił ucztę, nic nie robiąc sobie z obecności wojsk medoperskich pod murami, które przywiódł ze wschodu król Cyrus. Baltazar kazał podać książętom i nałożnicom wino w naczyniach pochodzących ze świątyni Bożej. Sprofanowali je, czcząc demony kryjące się za bogami, które czcili. Porównaj Księga Daniela, rozdział 5. Wszyscy przetrzeźwieli, kiedy niewidzialna ręka wypisała na ścianie pałacu cztery słowa. Mene, mene, tekel, uparsin. Zawierały wyrok Boży. Twoje panowanie dobiegło kresu. Zostałeś zważony i znaleziony lekkim. Babilon zostanie wydany w ręce Persów. W międzyczasie Cyrus kazał wykopać kanał, którym odprowadził wodę Eufratu do pobliskiego rezerwuaru. Poziom rzeki opadł, a jego żołnierze weszli nocą do miasta korytem rzeki. Mieszkańcy Babilonu niczego nie zauważyli, gdyż byli pijani. Wielki Babilon upadł w ciągu godziny. Dla ludu Bożego oznaczało to koniec niewoli babilońskiej, dlatego Cyrus był w Starym Testamencie typem Mesjasza. Porównaj Księga Izajasza, rozdział 41, wers 2. W czasach końca Jezus przybędzie na ratunek swoim wyznawcom. Przyjdzie na czele armii z kosmicznego wschodu, aby wybawić swój lud spod opresji duchowego Babilonu. Porównaj Ewangelia Mateusza, rozdział 24, wers 27. Litera czy przenośnia? W czasie szóstej plagi Eufrat symbolicznie wyschnie. Niektórzy uważają, że chodzi o osuszenie rzeki w Mezopotamii przed rosyjską czy chińską armią maszerującą na Izrael ze wschodu.
Kilka czynników wyklucza taką literalną interpretację. Po pierwsze, Eufrat w wielu miejscach potrafią przejść w bród krowy, dlatego żadna współczesna armia nie musiałaby czekać na wyschnięcie tej rzeki, aby ją przekroczyć. Po drugie, gdyby chodziło o rzekę w Mezopotamii, szósta plaga byłaby nieproporcjonalnie lokalna w porównaniu z globalnym zasięgiem pozostałych. Po trzecie, królowie ze wschodu nie mogą być rosyjskimi czy chińskimi przywódcami, bo ci są już uwzględnieni w koalicji narodów i władców całej zamieszkałej ziemi. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 16, wers 14. Po czwarte, królowie ze wschodu po stronie Jezusa są przeciwwagą dla królów całej zamieszkałej ziemi, co wskazuje na ich niebiańskie pochodzenie. Terminy geograficzne w Apokalipsie są symboliczne, tak jak wszystko inne. Nie ma podstaw, aby brać je dosłownie. Eufrat w Apokalipsie to nie rzeka Mezopotamii, lecz jak anioł wyjaśnił Janowi, ludy i tłumy, narody i języki. Księga Apokalipsy, rozdział 17. Narody, które wspierają duchowy Babilon czasów końca, zostały przyrównane do rzeki, która płynęła przez dawną stolicę. Babilon w Apokalipsie nie jest miastem w Iraku, ani Izrael współczesnym państwem w Palestynie. Armagedon to duchowy bój o umysły i serca ludzi, a nie militarne zmagania narodów. Apostoł Paweł wyjaśnił. Chociaż bowiem w ciele pozostajemy, nie prowadzimy walki według ciała, gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. Nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką wyniosłość przeciwną poznaniu Boga, a wszelki umysł poddajemy w posłuszeństwo Chrystusowi. Drugi list do Koryntian, rozdział 10. Apokalipsa jest księgą symboli, dlatego jej literalna interpretacja wiedzie na manowce. Weźmy na przykład tekst, który mówi: A gdy zdjął piątą pieczęć, widziałem poniżej ołtarza dusze zabitych dla Słowa Bożego i dla świadectwa, które złożyli. I wołały donośnym głosem: Kiedyż, Panie święty i prawdziwy, rozpoczniesz sąd i pomścisz krew naszą na mieszkańcach ziemi. Księga Apokalipsy, rozdział 6. Czy mamy te słowa rozumieć literalnie? Spójrzmy na kontekst. W Biblii jest przypadek, gdzie krew męczennika wołała do Boga, który jest wskazówką do zrozumienia tego tekstu. Bóg powiedział Kainowi: Krew brata twego głośno woła ku mnie z ziemi. Księga Rodzaju, rozdział 4. Czy krew Kaina dosłownie wołała do Boga? Nie. Krew jest symbolem życia, dlatego czytamy: Wystrzegaj się tylko, aby nie spożywać krwi, gdyż krew to dusza. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 12.
Dusze zabitych są poniżej ołtarza, gdyż tam w świątyni spływała krew ofiar. Apostoł Jan spersonifikował krew męczenników tak samo jak Bóg krew Abla. Tak jak krew Abla wołała do Boga w przenośni, tak samo krew męczenników domaga się sądu Bożego, a nie ich dusze. Szósta plaga. A szósty wylał swą czaszę na rzekę wielką, na Eufrat. A wyschła jej woda, by dla królów ze wschodu słońca droga stanęła otworem. Księga Apokalipsy, rozdział 16. Babilon w Apokalipsie to wielka nierządnica, która siedzi nad wielu wodami, z którą nierządu dopuścili się królowie ziemi, a mieszkańcy ziemi upili się winem jej nierządu. Księga Apokalipsy, rozdział 17. Opis wskazuje, że nierządnica i Babilon to nie tylko związek religii i władzy świeckiej, ale także prawdy i fałszu. Porównaj Księga Izajasza, rozdział 23, wers od 15 po 17. Wody Eufratu, które zasilają duchowy Babilon, nie są rzeką w Mezopotamii, lecz ludźmi, którzy go wspierają. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 17, wers 15. W czasie szóstej plagi odwrócą się od niego. Piąta plaga zdemaskuje zwodniczość odstępczej religii, dlatego podczas szóstej ludzie odwrócą się od duchowego Babilonu. Współczesny Babilon runie podobnie niespodziewanie jak starożytny. Wyrok Boży na ścianie Pałacu Królewskiego poprzedził upadek dawnego Babilonu. W czasie szóstej plagi Bóg ogłosi swój wyrok na Babilon, co doprowadzi do uwolnienia jego ludu. Ellen White tak opisała ten moment w książce Wielki Bój. Z okrzykami triumfu i bluźnierstwa tłumy niepobożnych zamierzają rzucić się na swe ofiary, gdy nagle wielka ciemność, gęstsza od najciemniejszej nocy, ogarnia ziemię. Tęcza jaśniejąca tą chwałą, która spływa od tronu Bożego, wydaje się okrywać każdą modlącą się grupkę ludu Bożego. Pełen wściekłości tłum zatrzymuje się w pół kroku. Szydercze wrzaski zamierają. Ludzie zapominają o przedmiocie swej morderczej złości. Miotani obawami spoglądają na symbol Bożego Przymierza otaczający grupki sprawiedliwych, pragnąc znaleźć osłonę przed wielkim blaskiem. Gęste chmury wciąż jeszcze przesłaniają niebo, ale tu i ówdzie przebijają się promienie słońca niczym oko mściwego Boga. Błyskawice przecinają niebo, otaczając ziemię warstwą ognia. Ponad przejmującym rykiem grzmotów tajemnicze i straszne głosy oznajmiają wyrok na bezbożnych. Nie wszyscy pojmują znaczenie tych słów, ale rozumieją je dobrze fałszywi nauczyciele. Jeszcze niedawno z triumfującym okrucieństwem, lekceważąco i zuchwale występowali przeciwko ludowi Bożemu, a teraz drżą sparaliżowani strachem. Ich żałosny lament jest głośniejszy od ryku przyrody.
Na niebie ukazuje się ręka trzymająca dwie złożone kamienne tablice. Prorok mówi: niebiosa zwiastują sprawiedliwość Jego, ponieważ sam Bóg jest sędzią. Księga Psalmów, rozdział 50. Święte prawo, wyraz Bożej sprawiedliwości, ogłoszone wśród grzmotów i błyskawic na górze Synaj jako przewodnik dla człowieka, teraz ukazuje się ludziom jako podstawa sądu. Ręka otwiera tablicę, ukazując 10 przykazań wypisanych ognistymi literami. Słowa są tak wyraźne, że każdy może je odczytać. Pamięć zostaje pobudzona. Ciemność spowodowana zabobonami i odstępstwem znika z umysłu każdego człowieka. Słowa Boże, krótkie, zwięzłe i pełne autorytetu, widzą wszyscy mieszkańcy ziemi. Nie sposób opisać trwogę i rozpacz tych, którzy podeptali Boże przykazania. Bóg dał im prawo, aby mogli porównać z Nim swe charaktery, poznać błędy i niedostatki, gdy jeszcze był czas na nawrócenie. Zlekceważyli je i nauczali, aby inni czynili to samo, po to, by zyskać przychylność świata. Starali się przymusić lud Boży do znieważenia Bożego Szabatu. Potępia ich teraz to samo prawo, które odrzucili. Z przerażającą wyrazistością widzą, że nie mają nic na swoją obronę. Sami wybrali, komu chcą służyć i kogo czcić. Prorok mówi: wtedy znowu dostrzeżecie różnicę między sprawiedliwym a bezbożnym, między tym, kto Bogu służy, a tym, kto mu nie służy. Księga Malachiasza, rozdział 3. Koniec cytatu. Ludzie, tak jak goście w babilońskim pałacu Baltazara, wytrzeźwieją z wpływu wina duchowego Babilonu. Dzieci oskarżą rodziców, bracia siostry, a siostry braci. W oczach wszystkich największą winę ponosi kler. Usta, które schlebiały duchowym przywódcom, teraz im złorzeczą. Ręce, które ich oklaskiwały, podnoszą kamienie. Zawziętość, z jaką wyruszyli, aby wyniszczyć lud Boży, spadnie na tych, którzy ich do tego podjudzali. Broń ukuta przeciwko wyznawcom Boga zwróci się przeciwko inicjatorom prześladowań. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 13, wers 10. Rozpocznie się rzeź kleru. Biada pasterzom, którzy gubią i rozpraszają owce mojego pastwiska, mówi Pan. Dlatego tak mówi Pan, Bóg Izraela, o pasterzach, którzy pasą mój lud. To wy rozproszyliście moje owce i rozpędziliście je, a nie zatroszczyliście się o nie. To też ukażę was za złe wasze uczynki, mówi Pan. Biadajcie pasterze i krzyczcie, tarzajcie się w popiele przewodnicy owiec, gdyż nadeszły dni waszej rzezi. Roztrzaskam was i padniecie jak okazałe barany. I nie będzie ucieczki dla pasterzy, ani ocalenia dla przewodników owiec. Słuchaj! Krzyk pasterzy i biadanie przewodników owiec. Księga Jeremiasza, rozdział 23 oraz rozdział 25.
W ten sposób wyschnie rzeka ludów i tłumów, narodów i języków, która przez wieki wspierała duchowy Babilon. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 17. Ludzie cofną wsparcie dla religijnych instytucji i zwrócą się przeciwko ich kapłanom i przywódcom, jak podczas rewolucji francuskiej. Tak dopełni się szósta plaga w myśl przewijającego się przez Księgę Apokalipsy wątku sprawiedliwości Bożej. Siódma plaga. Ostatnia plaga to cetnarowy grad spadający na ludzi. Siódma plaga jest aluzją do ukamienowania, którym w starotestamentowych czasach karano bałwochwalstwo, cudzołóstwo, morderstwo, bluźnierstwo i odstępstwo, a więc grzechy charakteryzujące ostatnie pokolenie mieszkańców ziemi. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 9 oraz drugi list do Tymoteusza, rozdział 3. Siódmy wylał swą czaszę w powietrze, a ze świątyni od tronu dobył się donośny głos mówiący: stało się. I nastąpiły błyskawice i głosy i gromy, i nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, jakiego nie było, odkąd jest człowiek na ziemi. Tak wielkie było to trzęsienie. A wielkie miasto rozpadło się na trzy części i miasta pogan runęły. I wspomniał Bóg na wielki Babilon, by mu dać kielich wina, gniewu zapalczywości swej. I pierzchła każda wyspa, i gór już nie znaleziono. I grad ogromny o wadze jakby talentu spadł z nieba na ludzi. A ludzie bluźnili za plagę gradu, bo plaga jego jest bardzo wielka. Księga Apokalipsy, rozdział 16. Rozpadowi duchowego Babilonu towarzyszy kataklizm. Ogromne fale pogrążają nadbrzeżne miasta i wyspy. Powierzchnia ziemi pęka, pochłaniając łańcuchy górskie. Wulkany wyrzucają strumienie lawy. Wśród furii żywiołów zabrzmi potężny głos. Stało się. Księga Apokalipsy, rozdział 16. Nastanie trzęsienie ziemi, jakiego nie było odkąd jest człowiek na ziemi. Porównaj tamże. Słońce pociemnieje jak czarny wór, księżyc przybierze kolor krwi, spadnie ciężki grad, który zmasakruje ląd. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 6. Atmosfera okołoziemska zwinie się niczym zwój, odsłaniając niebo. Ludzie podniosą głowy w oczekiwaniu najgorszego. Tylko zbawieni wpatrywać się będą intensywnie w widoczną z dala chmurkę, która będzie oznaką nadchodzącego Syna Bożego. Porównaj Ewangelia Mateusza, rozdział 24, wers 30. Z czasem dostrzegą majestat Chrystusa i Jego zastępów. Jezus będzie miał na skroniach diadem królewski, a na swej świetlistej szacie napis: Król królów i Pan panów. Księga Apokalipsy, rozdział 19. Zbawieni, którzy do niedawna musieli się ukrywać, podniosą ręce wołając: Oto nasz Bóg, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi. To Pan, któremu zaufaliśmy. Weselmy i radujmy się z Jego zbawienia. Księga Izajasza, rozdział 25.
Niezbawieni będą szukać schronienia w rozpadlinach przed blaskiem chwały Bożej, wołając do gór i skał. Padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem zasiadającego na tronie i przed gniewem baranka. Księga Apokalipsy, rozdział 6. Nad rykiem wichru i hukiem gradu wszyscy usłyszą potężny głos Syna Bożego, który wezwie zmarłych sprawiedliwych, aby powstali do życia wiecznego. Jego głos przeniknie uszy każdego dziecka Bożego pogrążonego we śnie śmierci, począwszy od Adama, a skończywszy na tych, którzy zginęli podczas ostatnich prześladowań. Zbawieni powstaną z grobów z wigorem wiecznej młodości. Ich przemienione ciała będą bez skazy. Jezus pośle aniołów, aby zgromadzili wybranych swoich z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. Ewangelia Marka, rozdział 13. Apostoł Paweł tak o tym napisał. Sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu. Razem z nimi porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie Pana. I tak zawsze będziemy z Panem. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 4. Chrystus przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego. List do Filipian, rozdział 3. Zbawieni otrzymają ciała podobne do tego, jakie miał Jezus po swym zmartwychwstaniu. Apostoł Paweł napisał: Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu, na odgłos trąby ostatecznej, bo trąba zabrzmi i umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 15. Aniołowie, którzy opiekowali się zbawionymi za życia, zabiorą każdy swego w powietrze na spotkanie z Panem. Zbawiciel poprowadzi ten szczęśliwy korowód do trzeciego nieba przed tron Ojca, gdzie odbędzie się uczta baranka. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 7 oraz rozdział 19. Czy pragniesz być wtedy z Jezusem, zbawionymi i mieszkańcami nieba? Zrób wszystko, aby cię tam nie zabrakło.